Witam wszystkich serdecznie. Ja jestem Verbel, a w tym filmie zrobimy sobie losowanie na koniec eventu, tak jak zawsze to robię w przypadku w sumie każdego eventu, w którym jest losowanie. No i podsumujemy sobie cały ten event na Halloween i jeszcze porównamy sobie powiedzmy go z tym ostatnim, chociaż dla mnie zwycięzca raczej jest już jasny, jak i dla wielu. No ale zaczynamy, żeby nie przedłużać. Także kapelusz magika, jedenaście losowań po dziesięć oczywiście. Przede wszystkim liczę tutaj na mm, kartę astrologa, no i czerwone skrzynki, czyli mamy tutaj po jednym procencie na kartę astrologa, po półtora na skrzynki, no i w sumie tyle, nie? Reszta, co wpadnie, to wpadnie. Zwoje, wiadomo, mile widziane. Tutaj z tych surowców wszystkich to zdecydowanie chciałbym jak najwięcej doświadczenia, bo to go obecnie mi właśnie brakuje. Także idziemy, jedenaście losowań. No i zobaczymy, ile uda się wyciągnąć kart astrologa i czerwonych skrzynek. Oczywiście możecie dzielić się swoimi dropami w komentarzach, no również tak jak zawsze. Czyli tutaj nie ma nic szczególnego, trochę doświadczenia. Zobaczymy dalej. No przede wszystkim też wymienię. Na koniec myślę, że skórkę mimo wszystko wezmę, później powiem dlaczego. Także tutaj szału nie ma, ale jest doświadczenie, które sytuację ratuje. Także no przede wszystkim to jest też powód, dla którego myślę, mimo wszystko już teraz mogę powiedzieć, że poprzedni event Halloween był lepszy, bo tam mogliśmy przede wszystkim mogliśmy wymieniać nagrody te, które chcemy, a nie losowaliśmy. Dobra, tutaj jest całkiem nieźle, sporo doświadczenia, cztery karty astrologa. Nadal nie ma czerwonej skrzynki żadnej. No jeszcze trochę tego mamy, więc zobaczymy. Tutaj znowu nic szczególnego, trochę doświadczenia, no i w sumie tyle. No jedziemy, panie kapeluszniku. Dawaj nam tutaj, o, to jest całkiem ładnie, sporo doświadczenia, to na pewno się przyda. No na pewno po tych losowaniach pójdzie no przynajmniej jeden poziom w krysztale, no to na sto procent. Być może dwa, bo jestem przy końcu, brakuje mi chyba tylko jednego ulepszenia do następnego. Także są czerwone skrzynki, no jest ok, powiedzmy. No karta, pamiętam, że na ostatnim kapeluszniku poleciało mi chyba dwadzieścia kart astrologa około. No tutaj na razie mam cztery, ale są czerwone skrzynki, jest esencja, której zbytnio nie potrzebuję obecnie, ale niech będzie. Także zobaczymy, panie, co tam nam dasz następnego. No bez szału, doświadczenie, ale nie dwudziestoczterogodzinne razy trzy, więc raczej lipa. Czerwone skrzynki, małe doświadczenie. Przede wszystkim sporo widzę leci monet P O E, nie? Tego chyba najwięcej leci.
Znowu czerwone skrzynki, to już chyba dwadzieścia będzie. Pod koniec sobie oczywiście to wszystko podliczymy, bo specjalnie powymieniałem na emblematy, żeby mieć czyste konto. No i na koniec, bez szału kompletnie, dwugodzinne doświadczenie to jest jedyna rzecz, która mnie tutaj interesuje dosłownie. Także no nie powiem, no liczyłem na więcej, nie? Także podsumowując, podsumuję tylko te dwie rzeczy, na których mi zależało. To dostałem cztery karty astrologa, bo miałem piętnaście, mam dziewiętnaście, także pod względem kart astrologa tragedia. I dlatego od razu mówię, poprzedni event Halloween zdecydowanie w tym temacie wygrywa. I dwadzieścia skrzynek czerwonych, nie? No i w sumie to by było tyle. Sporo surowców wypadło. Dokładnie tyle, bo wszystko powymieniałem przed, pootwierałem przed otwieraniem właśnie. Także no sporo doświadczenia, sto jedenaście milionów to mogę otworzyć. Tutaj mamy to. Także całkiem nieźle. Możemy od razu iść sobie ulepszyć, zobaczymy ile będzie ulepszeń za to. Także poziom w górę, trzysta czterdzieści siedem. I tutaj niestety nie będzie mnie stać na następny, także brakuje... Dobra, czyli jutro to sobie zrobimy. No czyli całkiem nieźle. Można przyznać, że jeden poziom wpadł, nie? Za to otwieranie cały jeden poziom z trzysta czterdziestego szóstego na trzysta czterdziesty siódmy wpadł, więc całkiem nieźle. Na tym poziomie już trochę surowców trzeba. No to została nam wymiana. I teraz mm, generalnie dla osób free to play zalecane przede wszystkim według mnie jest wymiana wszystko w czerwone skrzynki, czyli siedem razy, jeżeli się nie mylę. Tak, siedem razy. Dlatego, że to jest progres, nie? Że wybierając czerwone skrzynki, ulepszycie sobie postacie, a dokładniej przedmioty sygnowane i pójdziecie wyżej. Skórka jest opcjonalna, skórka nie daje tak naprawdę nic, żadnych statystyk, więc graczom free to play mimo wszystko jest zalecane wymienianie czerwonych skrzynek chociażby lub czegoś innego, co potrzebują. No jednak ze skórkami jest taki myk niestety, że jeżeli nie wymienimy jej teraz, to ona prawdopodobnie nie wróci już za rok na Halloween, tylko zrobią nową skórkę Halloween lub kilka, więc skórki, które omijamy w eventach, których nie wymieniamy na eventach, no to niestety trafiają tylko i wyłącznie już później gdzieś tutaj, oczywiście się zgubię pewnie. Gdzie to to było tutaj? Już tyle tego jest, że masakra. No, w każdym razie gdzieś tu są, nie? Pewnie teraz tego nie znajdę. Serio? Nie ma tego? Garderoba. Tutaj. Czyli skórki, których nie wymienimy z eventu, nie zdobędziemy w jakiś tam sposób, no to trafiają tutaj i zawsze mają stałą cenę sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Na przecenie jest to czterdzieści siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, więc no ze skórkami jest tak, że no teoretycznie nic nie dają i powinno się wymieniać inne rzeczy. Jednak jeżeli nie wymienimy ich teraz, no to Później jedyna opcja to siedemdziesiąt lub czterdzieści osiem właśnie na przecenie, więc biorąc to pod uwagę, wymieniam skórkę, bo lubię Halloween. Tak, Halloween to jedno z moich ulubionych wydarzeń zawsze w grach, więc ja biorę. Reszta oczywiście czerwone skrzyneczki. Także, no i zostało złoto, nie? Szkoda, że złoto mogli wymienić, dać do wymiany, nie wiem. Chociaż jakieś zwoja jednego albo cokolwiek na złoto to raczej szału nie robi w takiej ilości. No ale to by było na tyle, nie? Także dla osób może, które skórki nie widziały, nie wymieniają. Zobaczymy sobie, jak to wygląda. Znaczy już widziałem, ale mniejsza o to. Aktywujemy. No i tak wygląda skórka. Przede wszystkim zamiast y, tych światełek i tak dalej są dynie. No jeżeli chcecie, to w którymś filmie mogę to pokazać, ale pewnie już widzieliście gdzie niegdzie, nie? Można sobie zawsze pożyczyć. Pewnie jakąś tam kopię na elicie zwykłej macie, bo bliźniaki są bardzo lubiane, tak? I bardzo potrzebne. Zresztą to jest jedna z najlepszych postaci na wszelkie bossy i tak dalej. Także ja Wam oczywiście bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu. No, miałem wyrazić na koniec swoje zdanie i porównanie, ale zrobiłem już to wcześniej. Według mnie poprzedni event Halloween, ten sprzed roku, był dużo lepszy z dwóch powodów. Przede wszystkim dlatego, że nie było jeszcze skórek, więc mogliśmy wszystko wymieniać na mm, potrzebne rzeczy. Z tego co pamiętam, można było wyciągnąć naprawdę ogromną ilość kart astrologa, ogromną ilość zwojów frakcyjnych, zależnie od tego, kto co wybrał. I to były ilości rzędu sto na przykład, nie? Nie dziesięć, nie cztery, tak jak ja tutaj o, dostałem cztery karty astrologa, tylko mogłem sobie wymienić tam bardzo dużo tych kart astrologa. Nic zwojów tam po dwa nie leciały z losowań, tylko można było sobie na przykład sto wymieniać, nie? Jeżeli wszystko przeznaczyliście. To jedna rzecz, jeżeli chodzi o nagrody. Tutaj były niestety losowe. Można sobie kupić walutę do losowania i liczyć na szczęście, co jest też bez sensu. Tam można było po prostu kupić walutę do eventu i sobie wymieniać, nie? Tutaj, no niestety, jeżeli chcecie wydać pieniądze na ten event, no to liczcie na szczęście. Druga sprawa to aktywności, czyli w tym evencie tak naprawdę cały ten event Halloween się sprowadzał do tego, że odbieraliśmy walutę tutaj do losowań z zadań codziennych i w sumie tyle. I losowaliśmy, nie? I sam event z kapelusznikiem też był skopiowany. W zeszłym roku mieliśmy chociaż wprowadzonego bossa, Nemorę, nie? Więc mimo wszystko poprzednie Halloween było dla mnie lepsze, co nie oznacza, że to było złe. To był też całkiem niezły event, ale no, któryś muszę wybrać, lepszy, gorszy. To ten z zeszłego roku zdecydowanie lepszy. Ja Wam oczywiście bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu. Trochę gadania na koniec, ale mówiłem, że tak będzie. No i swoje zdanie oczywiście możecie wyrażać w komentarzach, czy ten poprzedni event był lepszy, czy ten był lepszy. Może zrobię jeszcze ankietę na społeczności, żeby po prostu dowiedzieć się, co o tym myślicie. Ja Wam dziękuję, życzę Wam miłego, przyjemnego tygodnia. No i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.